Hej, hej, siemanko, z tej strony Deiv z kanału D M D i witam was już w kolejnym odcinku serii Car Mechanic Simulator. No jak pamiętacie, ostatnimi czasy... A dobra. Bawiliśmy się rozrządem, ale widać tego auta nie ma, więc no w miarę git. <laughs> Ale ogólnie... Mm, nie chcę mi się tym bawić teraz. W sumie to możemy zrobić. Mm, ale ogólnie co do tej serii to będą małe zmiany, ale to powiem właśnie pod koniec filmu. My właśnie e, zajmijmy się na razie tym autem. E, podgląd części. No, coś tam chciały, żeby ci wymienić, co? Właśnie kurde, tylko nie wiem czy właśnie co. Tam jest coś na dole. Olej, filtr, dobra. E, no to co? To wymienimy. Weźmy ten auto, yy, przestawmy na... Przestaw to auto. Yy, tutaj, na podnośnik. Ja to ogólnie nagrywam w sobotę. Tak mały na zapas po prostu robię. Yy, zapraszam ogólnie w poniedziałek. Yy, ogólnie... Yy, zapraszam was też na jutro. Ale jest, nie będzie to e, Car Mechanic Simulator, tylko właśnie e, coś innego w sumie. Mam ci e, to wymienić, tak? Filtr oleju. Dobra, to ci wymienię w ten filtr oleju i właśnie go kupię. E, ale to zobaczcie właśnie mm, w sumie jest sobota. E, o, to był silnik. Chyba silniku to było, co? Filtr oleju R sześćdziesiąt cztery, czy nie? E, jaki to miał ten filtr oleju? Magazyn części. R sześćdziesiąt cztery, dobra. Jednak dobrze pokojarzyłem. E, tak, kupmy ci ten filtr, wymieńmy, wymienimy ci ten olej, dolejemy oleju i będzie spoko, co nie? Będzie taki odcinek piętnaście dwadzieścia minut, myślę. Potrwa. Mm, I będzie git. Masz filtr oleju, masz wymieniony na nówkę sztukę. No, powinieneś być zadowolony. My ci ten olej wymienimy. Spust oleju. Przestaw. Dawaj tutaj pod podnośnik. Spuścimy ci ten olej, dojem, dolejemy ci oleju. Użyj sprzętu. Olej leci. Nie ma dzieci.
Ale ogólnie zapraszam was na... Już jutro zapraszam was na kolejny, może nie na kolejny odcinek, ale na odcinek z nowej właśnie serii, która będzie na kanale. A jaki to będzie... Nie, to chciałem. Eee, jaki to będzie odcinek, z czego? Zobaczycie sami. Dobra, my musimy tu olej dolać, przytrzymajmy to. Ja w sumie, przepraszam, jeśli będzie za słabo, tak mało walnięcie, ale przypadek walnę właśnie mikrofon. A raczej może to nie będzie jedna seria. W sumie będą dwie nowe serie, ale kolejna seria będzie za tydzień w środę. A kolejna będzie... Przecież masz wymienione? Dobra. Eee, a kolejna będzie za... W sumie zobaczycie. Sami. Bo raczej wprowadzę dwie nowe serie, które będą po prostu co tydzień, ale na zmianę. No tak powiem. Dobra, tu masz dolany, wszystko ok, pięknie, fajnie się świeci. Sprawdźmy ten, czy mamy wszystko ok zrobione. Eee, tak. No, możemy zakończyć zlecenie. Szybko poszło, fajnie. Co mamy kolejnego? Tym to, to, to tu masz, trzeba mieć filtry, dobra, filtr powietrza, tak. No to dobra, przyjmijmy to, bo i tak to nam minie za chwilę. A hajsiwo by się przydało, żeby się zgadzało, że tak powiem. Pan to! Pana to! Dobra, tutaj to mamy filtr powietrza. Co ci mamy tam zrobić? Jezu, nie, nie pamiętam. Stan auta, tak? Filtr paliwa, filtr oleju, filtr powietrza. Filtr paliwa, filtr oleju, filtr powietrza. Jezus Maria. Nie wiem, czy zapamiętam. Filtr paliwa. Eee, filtr powietrza. To ci kupimy. Filtr paliwa. I filtr oleju chciałeś, tak? Dobra, to ci to wymienimy. Tylko dajmy sobie auto na podnośnik, bo zapomniałem go oczywiście wcześniej dać. Mm, dobra, przestawmy to auto na podnośnik. Może w końcu też zrobimy się jakiegoś swojego auta, by się przydało. Ale nie no, sorki, ale auto mi przypomina trochę pan to. <laughs> Jezus Maria, ale mnie trochę Siedzę na niewygodnym krześle i to jest właśnie ten taki minus. E, będę musiał trochę zainwestować, że tak powiem, swoje stanowisko. Wykonaj podgląd części. Tutaj tak, oczywiście ta. Filtr paliwa. Dobra, ogarniemy to. Na początek, czyli ten... E, wymienimy ten, no to. <laughs> A ta zauważyłem, że nam tutaj robi podgląd. Dobra. Mm, ja trochę jeszcze zrąbałem, bo chciałem to dać, żeby zamontować ci oczywiście olej. Oczywiście to nówka sztuka, nieśmigana. E, musimy dostać się teraz do maski, czyli musimy upuścić podnośnik. Dobra, tu masz podgląd części, tak? Oczywiście tutaj tu gówno widzę. Okej, tam z tyłu musimy do tego się dostać. No to się dostaniemy. No, silnik. Kamera, oczywiście. Filtr paliwa. Rozmontujemy, zamontujemy. Nówkę sztukę. I filtr powietrza, tak gościu chciałeś. A z tego co pamiętam... E, nie, to był... Gdzie masz ty filtr powietrza, chłopie? Gdzie był filtr powietrza? <laughs> Tryb badania. Jezu, gdzie ty masz, gościu, filtr powietrza? Za cholerę tego nie widzę. Eee, eee, nie widzę. To nie było o akumulatorze? Czy jak to było? Minika elektryczna, fajnie. Pokrywa głowicy, może tutaj? No. Eee, cewka? Eee, dobra. Nie pamiętam gdzie był, dlatego sobie rozmontujemy całe. Może właśnie jest to, że e, ten filtr powietrza jest pod e, tym. Ale właśnie daj się chwilkę, my to nie to zmontujemy. Nie, to nie było tutaj. E, gdzie to było? To nie tu. To jest przepustnica. Kolektor dolotowy. Gdzie był filtr powietrza? Ja pierniczę. Otwórz menu. Zamontuj części. <laughs> Pokrywa głowicy. Zamontujemy ci, gościu, bo to trochę zrąbaliśmy. Znaczy ja zrąbałem, sorry. Ale gdzie to masz filtr powietrza? Ja pierniczę. Muszę sobie to przypomnieć.
Oczywiście co, cewki ci damy. Każda w innym miejscu, ale ciul. Mhm. Ogólnie te dwie nowe serie będą prowadzone na yy, z komputera. Nie będzie to na konsoli. Tylko właśnie na tym. Pompa hamulcowa. Tutaj powinno być wlot powietrza, ja pierniczę. Pokrywa, no właśnie, a tak. Klipy trzeba ogarnąć. Z tego to ani rusz, co nie? Mm, dobra, weźmy z tej strony. Nie wiem właśnie, czy nie dałoby rady myszki podłączyć. Będę musiał to potem obczaić. Jakby dało myszkę i klawiaturę, to byłoby lepiej sterować. Ale w miarę... Dobra, nie to, no, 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 no. Kurczę, to tam to jest takie małe, że ciężko to ogarnąć. A jest filtr powietrza, dobra. E, zamontuj. Oczywiście co, montujemy filtr powietrza, chłopie. Oczywiście co, nówkę sztukę. Tak. Damy ci to, damy ci te klipsy. Nie wiem, no ciul to one, ale dobra. No, wszystkie takie w średnim stanie bym powiedział. No i chyba karetka mi jedzie. No tak to jest, jak się mieszka blisko głównej ulicy. Bo ja mieszkam trochę tak z tyłu, ale jednak blisko ulicy <laughs> głównej. Ale co zrobić? Życie! E, dobra, wszystko mamy zrobione. Tak, wszystko, no to możemy zakończyć zlecenie. Dziękuję. E, dobra, weźmy sobie jeszcze jedno na szybko zlecenie. Ta, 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 ta. Jakiś problem z hamulcami, nie mój problem. <laughs> E, tutaj chcesz wymienić olej, przecież wymienić filtr w aucie. Chyba nie. Hamulce są kiepskie. No to nie moja wina, ale dobra, weźmy sobie to. Ty masz, gościu, problem z hamulcami, tak? Że niech to się szybciej załaduje. Dobra. Polonez. Dobra. <laughs> Sorki, po prostu mi to trochę tak przypomina Polonez. A tu masz hamulce. No kurde. Mm, tu masz kiepskie hamulce z tego co widzę. Tam jest git. Tutaj jest git. Oj, przepraszam. No, nie wyjeżdżaj mi z tego. Kiedy będę miał tablet odblokowany? <laughs> Tam są hamulce kiepskie, no to... A i tutaj coś jest do wymiany. Przy tych dwóch kołach, z tego co widzę.
I będziemy się ładnie bawić z hamulcami. Dobra. A ja chcę tam jeszcze przejść tak na szybko z tamtej strony. Tam nie widzę nic, co by, co byłoby popsute, ani z tej. E, tylko tej strony. Dobra. No to to auto przestawiamy. Zrobimy sobie na szybko. Mm. Podniesiemy to letko i ogarniemy. I myślę, że na tym, na trybie zrobienia tych trzech aut e, ogólnie zakończymy odcinek. Myślę, że będzie git. I oczywiście dowiemy się, mm, co dalej, no nie? Tarcza hamulcowa jest nawet w takim stanie. To oczywiście trzeba rozmontować. Klocki hamulcowe ma słabe. Dobra. No tutaj trzeba kupić klocki hamulcowe. Tutaj. Co jest do wymiany? Jak tarcza hamulcowa to trochę słabo. <laughs> E, dobra, zobaczymy. O Jezu, tutaj to w ogóle zaciski hamulcowe do wymiany. Panie, kto panu tak to spierdolił? E, tak, i tarcza hamulcowa, i klocki hamulcowe. Czyli mały standard. Dobra, dokupimy. Gdzie są hamulce? Hamulce, hamulce mi są potrzebne. Eee, tarcza hamulcowa jedna, poproszę. Klocki hamulcowe jedne i zaciski hamulcowe. I wszystko jedne. I lecimy auto ci ogarnąć. Dobra. Włącz montaż. Nie te chciałem. Tarcza hamulcowa wentylowana. Nie gadajcie, że ja zrobiłem błąd i kupiłem nie to, co trzeba. Tak. Kupiłem to, co nie trzeba. Ej, straciłem siedemdziesiąt pięć dolców, fajnie. Rozmontuj to. Tak, i zamontuj to. E, klocki hamulcowe nie te, damy ci te. Ale zaciski hamulcowe damy ci nówki. Chciałeś nówki, masz nówki. I się proszę odczepić. A tak, no tak. Oczywiście gdzie, jak bez koła pojedziesz, co nie? Mój błąd. Oczywiście to. Dobrze, tam musimy tylko jedną rzecz dać i będzie git. E, dobra. No, dawaj, pracuj nad częściami, dawaj to. Trzymaj klocki hamulcowe, nówki sztuki. Tutaj pójdzie oczywiście zacisk hamulcowy, który sam sobie chciałeś, czyli ten.
Nie wiem, które było twoje, ja mam to gdzieś. I oczywiście co dajemy felgę. I heja. Dobra. I to mamy chyba wszystko przy tym. Stan auta. Wszystko zrobione. Dobra, gitara, zakończ zlecenie. A ja się w sumie z wami żegnam. Tej strony Deiv z kanału D M D. Pamiętajcie o subskrypcji, komentowaniu, lajkowaniu i polecaniu kanału znajomym. I to jest krótka informacja właśnie co do tej serii. Yy, ogólnie rezygnuję z nagrywania odcinków, yy, tej serii, ale zapraszam was za to sobotę na godzinę osiemnastą trzydzieści na live'y właśnie z tej gry. Mam nadzieję, że opcja, e, live'ów, mm, będzie lepsza niż prowadzenie właśnie tej serii w odcinkach, bo ogólnie, e, zbyt długo zajmuje po prostu zrobienie powiedzmy jednego auta, no nie? Więc ciężko wyrobić je, żeby to był półgodzinny odcinek. A nie chcę robić jednego auta na dwa odcinki, więc myślę, że forma live'ów będzie lepsza. Będą to live'y ogólnie takie, że tak powiem, jednoosobowe, więc trochę wybaczcie, ale zapraszam was serdecznie, więc będą w sumie live'y, trzy live'y sobotę. Od poniedziałku do piątku po trzy odcinki dziennie. Od pon-, poniedziałek będą odcinki, y, z Mafii od y, Dawixa. We wtorek odcinki od Machomena. W środę, czwartek będą odcinki ode mnie z trzech różnych serii. Yy, czwartek, no wiadomo, też będą odcinki, ode mnie odcinki też z trzech różnych serii. W piątek będą znowu odcinki od Machomena. A w sobotę was za to zapraszam na live'y. Pierwszy live o godzinie szesnastej. Drugi live o godzinie siedemnastej trzydzieści. osiemnastej trzydzieści, przepraszam. I trzeci live o godzinie dwudziestej drugiej. W niedzielę mały odpoczynek i szykowanie się na kolejny tydzień w sumie. Dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym nie odcinku, a live'ie z gry Car Mechanic Simulator. Trzymajcie się, cześć i na razie.